Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Wiedźmina. A tak, w poprzednim odcinku walczyliśmy sobie ze strzygą. Odczarowaliśmy ją. Zrobiliśmy sobie zbroję kruka. Dostaliśmy za to odczarowanie diabła azerykańskiego Sermitara, chyba tak się to wymawiało. No i na sam koniec rozprawiliśmy się z Dewetem, który był odpowiedzialny za ponowne przeklęcie naszej królewny. Dlatego od razu sobie wczytam i będziemy kontynuować opowieść. I teraz musimy właśnie iść do Starego Dworzyszcza, jak to Foltest powiedział, w celu wyleczenia choroby. A chorobą jest oczywiście salamandra. Nawet wodianoi się tutaj trafiają. Nie było to zbyt trudne. Dobra, idziemy dalej. Jeśli byście właśnie potrzebowali dużo składników alchemicznych, to tutaj macie, jak widzicie, naprawdę zatrzęsienie tego. Kurde, tych diamentowych pyłów mam aż 8. Nie, w sumie po co to biorę, ale okej. W sumie jak mam tyle tego diamentowego pyłu, to już sobie dam na miecze. Więc teraz to daje 140% obrażeń, tak samo to będzie dawać. Dobra, można lecieć. Teraz sobie zapiszę.
Witaj ponownie, Geralt. Poznałeś już Raylę? Przeszła ostatnio swoistą przemianę. Otrzymała dar życia.
Geralt!
Swoistą przemianę, dar życia? Kpisz sobie. Rayla nie żyje. Ten bezwolny worek krwi i mięśni nazywasz żywym?
Biała Rayla jest teraz istotą niemal doskonałą. Przekonasz się o tym.
Twoje eksperymenty są żałosne. Tak jak i ty.
Rayla, kochanie, chyba nie pozwolisz obrażać swojego pana.
Geralt!
No niestety, Rayla skończyła jako jeden z eksperymentów Javeda. Aha, krwawienie ją chyba wykończyło. Pewnie wezmę to. Rozbrojenie. A tu? A, ogłuszenie pójdzie. <clears throat> Rozbrojenie jest bardzo fajne, no bo wtedy jeśli nie mają sztyletu, to praktycznie nic nie mogą z tym zrobić. A i psie sadło też mogę wziąć. Chociaż raczej nie będę już potrzebował robić olei żadnych. To nie potrzebuję na pewno. No czemu to chowasz, Geralcie? Co to było? Widzieliście to?
Zadarłeś salamandro!
Nie no, zajebisty ten styl szybki. No, mutanciska.
Ale powiem wam, że obrażenia nawet solidne nam zadali.
Co to było?
Nie jestem pewien. Chyba jakieś mutanty. Zjawiłaś się w samą porę.
Daj spokój, nie mogłam zostawić cię samego.
Dzięki, Triss.
Geralt?
Jak sytuacja na froncie?
Scoia'tael mordują ludzi, zakon morduje nieludzi, pomiędzy nimi krążą żołnierze Foltesta starający się zaprowadzić porządek. Z grubsza mamy remis.
Nie wygląda to dobrze.
Nie jest tragicznie. Po tym jak odczarowałeś Addę, Foltest wyraził chęć zawarcia tajnego sojuszu z Lożą. Postąpił jak przystało na rozsądnego monarchę. Loża udzieli mu wsparcia, dzięki któremu utrzyma tron i zaprowadzi porządek w Wyzimie.
Udało ci się zrealizować swoje tajne plany.
Między innymi dzięki tobie, Geralt. Ale najważniejszy jest fakt, że uda się ocalić setki istnień.
Triss.
Wiem, Geralt, wiem.
Ta loża już za bardzo naprawdę się wpycha wszędzie.
Geralt?
Jestem pewien, że baza Salamandry znajduje się w Starym Dworzyszczu.
Też tak uważam. Dlatego przed odejściem z zamku zaopatrzyłam się w klucz do krypty. Można z niej przejść do katakumb pod dworzyszczem.
Jesteś genialna.
Idziemy?
Za chwilę.
Już bez przesady, Triss jakby chciała, to by walnęła czymś o wiele potężniejszym niż Aard i by rozwaliła jakiekolwiek drzwi. Nie powinien to być dla niej żaden problem. Iryt.
Zobaczysz świat, mówili.
Jak widzicie, gra naprawdę nie utrudnia wam teraz dostępu do jakichkolwiek składników. Także możecie się bawić eliksirami do woli. Ja sobie tutaj jeszcze pomedytuję. Żeby zregenerować to życie głównie.
A ty co?
Geralt?
Jestem...
Też idzie.
Jest. Jasne.
49 minut tylko. Ale mam tego naprawdę dużo, więc nie ma żadnego problemu. Szkoda, że w tej części jedynie jeden efekt możecie nałożyć na miecz. Tak jak teraz na przykład chciałbym jakiś olej, że Screenfear czy przeciw trupojadom, to wtedy znika ten efekt diamentowego pyłu. Oh no. Nie no, pomogę im. No i zepsułeś sekwencję, Geralt.
Geralt, to nie ma sensu. Musisz się śpieszyć, bo nie wiadomo, co knuje salamandra.
Więc chodźmy.
Nie, ja zostanę. Zostało mi jeszcze sporo mocy, a te mutanty naprawdę mnie wkurzyły. Właduję w nich trochę ognistych kul.
Nie, Triss, to zbyt niebezpieczne.
Od kiedy pytam cię o pozwolenie na pakowanie się w kłopoty? Albo ty mnie, skoro przy tym jesteśmy?
Triss.
Nie ma czasu, nadchodzą następni. Idź już wreszcie. Nie znoszę łzawych pożegnań.
Do zobaczenia, Triss.
Jak mogliście zauważyć, teraz niektóre mutanty korzystały z mieczy dostępnych dla zakonników. No, za szybko niestety, zepsułem to. No, jeszcze ty.
Wiadomo, gdzie mam iść, ale chciałbym sobie jeszcze pozwiedzać te krypty. Bo to jest naprawdę ciekawe dla mnie. Szkoda, że bardziej nie zagospodarowali właśnie tych lokacji. Pełno czaszek. Te mutanty naprawdę ciekawe odgłosy wydają, takie. To jest ciekawe. Do czego to mogło służyć? Tym wejściem chyba byśmy weszli, gdybyśmy grali po stronie zakonu, bo na koniec też każdy ma inne wejście, ale jak widzicie, nie przeszkadza to w eksploracji w żaden sposób. Tak mi się wydaje, że właśnie tędy się przechodzi, jak się gra po stronie Zygfryda. Co to jest? Mózgi.
Jeszcze tutaj chciałbym później do tego korytarza jeszcze. Żeby wszystko mieć odkryte. Ale ja właśnie nie chcę jeszcze do laboratorium. Chcę sobie pozwiedzać. Aha, zamknięte, no dobra. Także nic ci ze zwiedzania tamtej odnogi. Od razu do laboratorium trzeba podejść. I chyba tam będziemy walczyć z kościejem, tak mi się wydaje. Droga, z której się nie wraca. Odporny na większość efektów. Okej, on chyba będzie nas próbował powalić. Dlatego sobie zapiszę i może tą wierzbę sobie wypiję.
Wiesz, że Rayla miała do ciebie słabość? Zawsze cię podziwiała. Szkoda, stanowilibyście dobraną parę.
Kończmy tę farsę.
Rzekłeś, oto Kościej, stworzony specjalnie do walki, zabójca doskonały.
Ale jest podatny na powalenie. I też nie jest jakiś super wytrzymały. Ej, no. Łatwizna, no co to było w ogóle? Co? Ból chyba, tak? No ale musicie przyznać, że nie był to jakiś zabójca doskonały, tak jak mówił Azar. Albo mam postać tak dowaloną, że nie stanowił żadnego zagrożenia.
A to jest chyba, jeśli byśmy grali po stronie Ilwina, po stronie elfów. Wejście. Tak, i to jest druga odnoga tego korytarza. Tam właśnie byliśmy. No ale dobra, wszystko jest zbadane. No i teraz walka z Azarem będzie. Albo i jeszcze nie chyba. Chyba tutaj będą bracia więksi po prostu.
Jesteś straszliwie irytujący. Do tego porąbałeś owoc mojej długiej pracy, mojego kościeja. Cóż, trzeba będzie rozwiązać sprawę bardziej tradycyjnymi metodami.
Nie mogę się doczekać.
Jak to groźnie zabrzmiało, gdzie się nauczyłeś tych teatralnych sztuczek? Nieważne. Uprzedzałem cię, że sikanie pod wiatr bywa opłakane w skutkach.
Za dużo gadasz, Javed. Czyżby strach cię obleciał?
Tym razem wysikałeś się na tornado. Zabić go.
A swoją drogą przypomniało mi się właśnie, co jest napisane na tym. Na naszym mieczu. I tam chyba po krasnoludzku powinno być napisane na pochybel skurwysynom. A, przeniósł nas, a tam był jakiś kufer jeszcze. <clears throat>
Twoja kolej, Javed.
Dawno nauczyłem się polegać wyłącznie na sobie. Zanim cię zabiję, chcę, żebyś o czymś wiedział. Triss Merigold jest właśnie wleczona do laboratoriów. Pozwolę mutantom, żeby zabawili się z nią w nagrodę. Później będą tortury. Mam dla niej zaplanowany specjalny repertuar. Same złote przeboje. Wiesz, że każdego można złamać, to tylko kwestia czasu. Ona jest strasznie uparta, więc to będzie długo trwało. I co powiesz, Wiedźminie? Dalej będziesz zgrywał zimnego twardziela?
Powiem ci. Nie robi to na mnie wrażenia, bo blefujesz. To ty się boisz, Javed. Nasyłasz na mnie morderców, mamisz pięknymi słówkami, grozisz śmiercią. To wszystko dym w oczy. Umierasz ze strachu i odwlekasz to, co nieuniknione.
Alar Zar Pintala!
Berengar?
Już myślałem, że nie zdążę. Przyda się pomocna dłoń?
Jasne. Przyznam, że przez chwilę nie byłem pewien. Zaskoczyłeś mnie.
Przemyślałem parę spraw.
Wróciłeś, tchórzu. Wiesz, jaka kara cię czeka? Ale możesz jej uniknąć. Zabij Geralta z Rivii, a zastanowię się nad okazaniem łaski.
Twoje groźby już na mnie nie działają. Szykuj się, czarowniku. Idę po ciebie. Spotkamy się jeszcze, wilku.
Berengar podjął decyzję. Wiedział, gdzie ukrywa się Javed. Wiedział też, że prędzej czy później znajdę czarownika. I wiedział, że samotna walka to samobójstwo.
A gdybyśmy zabili Berengara, wtedy byśmy mieli przy sobie jego amulet, który właśnie pomógłby nam. A ja jako, że mam wierzbę, tak mam wywalone na jego ataki, które by mnie cały czas przewracały. Tak, tak, dziadu, se możesz tam machać tymi maczugami. Berengar żyje, żyje, fajnie. To nie ma żadnego wpływu na nic, ale...
Przemyślałem parę spraw. Przemyślałem parę spraw.
No i tyle, dobra.
Javed, słyszysz mnie? Co się tam dzieje? Co z tymi eksperymentami? Pilnie potrzebuję w Wyzimie zmutowanych braci zakonnych. Przyślij mi też więcej tych nieudanych eksperymentów. Na tym etapie planu nie mogę pozwolić na żadne opóźnienia. Odezwij się.
Javed nie żyje.
Wiedźmin Geralt!
Oczekuj mnie, wielki mistrzu. Wkrótce.
No to jesteśmy już zapowiedziani na wizytę.
Geralt, jesteś!
Triss, nic ci nie jest?
Mówiłam ci, że sobie poradzę. Co się działo na dole?
Opowiem ci później.
Geralt?
Co wiesz o wielkim mistrzu?
Jest postacią niezwykle charyzmatyczną. Poza tym posiada dziki talent magiczny.
Dziki?
Coś jak źródło. Jest wyczulony na moc. Potrafi z niej korzystać intuicyjnie. Nie miał nauczyciela i nie uczęszczał do Akademii Magicznej. Sprawdziłam to. Prawdopodobnie zapanował nad mocą dzięki olbrzymiej dyscyplinie, typowej dla różnych sekt religijnych.
Jak wielka jest jego moc?
Trudno powiedzieć. Bardzo dobrze się ekranuje. Geralt?
Szef Salamandry nie żyje.
Wspaniała wiadomość. Dowiedziałeś się czegoś o organizacji kontrolującej salamandrę?
Tak, to zakon płonącej róży.
O bogowie, ale to znaczy...
Właśnie, musimy pędem udać się do Wyzimy i powiadomić króla.
Widziałam łódź na przystani, tam się spotkajmy.
Dobrze.
No spoko. Jeszcze sobie w międzyczasie zrobię ten eliksir z serca kościeja i go wypiję, bo daje jeden złoty talent. I myślę, że już w następnym odcinku sobie popłyniemy tam do Wyzimy. Tam coś jest ciekawego? Spoko, 22 oreny w każdej beczce.
Specjalnie to zamieniłem, żeby mogło mi się to zestakować, żeby nie miało żadnego dominatu. Kurde, zagrasony ten ekwipunek strasznie. Wypiję sobie, jeszcze raz pomedytuję, bo będę musiał rozdysponować ten talent i sobie zakończymy ten odcinek. Więc tak. Pyk. Jeszcze raz igni, pomimo że się pali. <clears throat> Jeden złoty talenciak. Nie wiem, czy w style iść. W sumie raczej tego nie potrzebuję. Czy właśnie w ten koszt energii. Może sobie w silny pójdę. No ale dobra, słowo się rzekło, jeszcze do niej tam podejdę. I tutaj sobie zapiszę, więc dzięki wszystkim za oglądanie, mam nadzieję, że się podobało. W następnym odcinku, tak jak mówiłem, ruszamy do Wyzimy powiadomić króla o wszystkim. No i zobaczymy, jaki tam jest burdel. Ale to już mówię następnym razem. Także dzięki jeszcze raz za oglądanie, trzymajcie się, do następnego. Cześć!